Widzowie, mamy wam coś do powiedzenia.
Zaczynamy daily.
Zaczynamy daily do serii, a serię na rocznicę kanału na stówę będziecie chcieli, ale się was jeszcze zapytamy, upewnimy się, czy chcecie kontynuować daily. Rozpoczynamy daily, bo w ten film macie po R P, zarusza daily z Matixem i z resztą, więc co? I gramy w Rocket League, oczywiście co mamy widzę zrobić?
Zostawić suba i lajka.
I w komentarzu napisać.
Eee, daily!
<laughs> No i dobra, tutaj czekajcie, bo tutaj coś muszę pomyśleć. Już.
W końcu zaczyna się na...
Sobota live, sobota live, sobota live.
Eee, czekaj.
Na luzie, na luzie, na luzie. Daily się kończy. A nie, sobota, e, e, nie, sorry, sorry. siódmego listopada, piątek, live. Bo widzowie, wy się bardzo rozprzestrzeniacie, już mamy sto trzydzieści subów, ale live'a nie mieliśmy czasu robić, co nie?
Uważaj na, na lewo, na lewo, daj, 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 daj.
Ja się... Jezu, dobra. Czyli siódmego listopada live, taki gruby, gdzie będziemy z wami grać. Będziemy Mati teraz częściej robić live'y, ale nie tak o, tylko po prostu live'y za suby, okej? Tak, tak jak było na początek kanału, okej?
No i gol. A jednak nie.
Nie! Nie ma gola.
Jezu, ale fart.
Czyli co, Matix? Live.
Kurde, zabrał mi. No nie, nie w tą stronę.
Właśnie dobrze! O co ci chodzi? Widzisz, oni nawet w piłkę nie umieją trafić.
Dobra. No bo są głębami.
Ja pierdzielę, błąd, błąd!
No, Bania, mówisz, że oni mogą trafić w piłkę, bo wtedy ty po sekundzie nie trafiasz w piłkę.
Ale... Ale to był pech, to był akurat pech. To był wypadek przy pracy, okej?
Bo nie twoja.
Czekaj.
A nie, nie mogę robić wszystkiego sam.
No tutaj pomagam też, luz. Chilluj, gacie.
Zluzuj majty.
<laughs>
Kurde. <laughs>
Przepraszam.
Luzuj majty.
Nie! Pech! <laughs> Zluzuj majty!
Nie trafił w piłkę.
Zluzuj.
Dobi! Dobi!
Moi.
Bania leć, ale teraz Bania na serio. Trzeba to wygrać. Moja, moja, moja!
Właśnie dobrze zrobiłem, ty byś też tak zrobił. Oddaj strzał. No.
No kurde, ja ci właśnie często mogę walić w ścianę
Piękna piłka do Matixa.
i żebyś ty się cofał. Cofaj się często.
To nam pięknie wychodzi. Piękna piłka do Matixa. Ma... Matix.
Kurde. No nie, nie!
Właśnie. O, widzowie, wy ten odcinek widzicie od razu po R P, po, od razu po... Właśnie Matix, kiedy Panikor?
No nie!
Kiedy Panikor?
Paniko? Mm, bo gdy będzie R P, to dwa dni po. No, nie, jeden dzień po. Od razu po, bo to widzicie od razu po, od razu kiedy wstawiliśmy odcinek z R P.
Jeden dzień po będzie...
Od razu końcowo.
Ostatni, ostatni. Sam nie wiem, widzowie, bo my to nagrywamy dnia y, dwudziestego dziewiątego października, a wy to pewnie będziecie mieli tak myśleć, że kiedy?
No tak. Ale jakby co, widzowie, pół, długo, długo.
Nie, bo jeszcze nam zostały y, odcinki jeszcze dużo z R P. Y, zostały nam tak, raz, dwa... No jeszcze pięć filmów nam zostały, więc wy to będziecie widzieć tak ósmy, powie-, powiedzmy ósmego listopada, no.
Nie, Banio, proszę. Tak, brawo!
Widzowie, ja za niedługo obchodzę swoje urodziny. Mam nadzieję, że prezentem od was będzie subskrypcja.
Banie podejdź, panie podejdź.
Może chciałbym do moich widzowie urodzin dobić
Dobra. Kurde.
tysiąc. Chociaż nie wiem, czy oni w ogóle to zobaczą w urodziny moje, nie? Oj, Misklich. Wypadek. Matix, gdzie ty byłeś?
Bo właśnie chłopie, oni cały
No o tym na odklejonym live. Mam nadzieję, że widzowie o tym zapomnieli.
<laughs> Nie. Nie dobija, nie dobija. Zostaw mi turbo.
Błagam, bo o tym zapomnieli. Dobra, już wycinam.
No nie, nie w to.
Nie! <laughs> Ty brawo! Widzowie, to jest pech. Oczywiście, widzowie, wy macie dzień po. Chyba Matix dzisiaj nie musimy robić odcinków na zapas, nie?
No nie! Za bardzo podciąłem. No jak na razie jeszcze nie, no ale trzeba na później.
No to już od jutra, Matix, bo...
Proszę, Banie, dobiegnij. Dobiegnij, traf piłkę. Dobra, pójdzie, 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 pójdzie. O!
Ale dobrze, że tam stałem, bo gdybym tam nie stał, to by on miał pustą bramkę dosłownie i by był taki
Traf piłkę.
wyluzowany. Trafiłem.
Kurde, ale chłop dobił. Ja muszę wrócić po turbo.
Puść, puść, puść. Twoja, twoja, twoja gol, nie. Myślałem, że gol.
Banio!
Mnie tam nie było. Dobra, dawaj, mamy trzydzieści sekund, trzeba się odpalić. Dawaj, Matix, włącz tego Prima, który mówiłeś, że jak po odcinku miałeś. Dawaj, dawaj, twoja, twoja. Nie, no bo ich wybiłem to jakoś. Tylko żeby nikt do tego nie dobiegł. Gol, niestety tracimy. Albo nie, jeszcze Matix, brawo. Myślałem. Z kontrą.
Gol! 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 Gol widzowie, ale gol!
Jest.
Bardzo ładnie! Wsiu... Ej, ale ładnego rajda zrobiłem, nie?
Jezu, chłopie, na ostatnie parę sekund. Jaki fart.
Ty, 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 bez kitu!
Nie, no przecież czemu?
Byśmy mieli bramkę, byśmy to widzę skończyli tutaj emocje, zostawcie za to subika. Gol!
Gol!
Nie! Ja się zastanawiam, jak to... Gol!
Jest! Nie!
Po co ty się cieszyłeś? Wykrakałeś nam!
Chłopiec odpalili jakiś podsłucha.
Kraknąłeś.
Panie podejść.
Mogłeś, Matix, się nie cieszyć. Mogłeś się nie cieszyć, to się zemści. To się chyba zemści.
Nic się nie mści, nic się nie mści.
Napiszcie widzowie o El Clasico. Jak tam. Mam nadzieję, że nie będziecie mnie cisnąć w komentarzach i nie będziecie z mojej Barcelony wielkiej cisnąć beki.
Będziecie, widzowie, będziecie.
Nie, nie słuchajcie Madryciarza. Bomba gol!
Chłopie, jeszcze podskoczyłem nad piłką na wszelki wypadek, jakbym, żebym nie podciął tego, pa. Jeszcze podskoczyłem przed tym, żeby nie podciąć piłki. Jest! Widać, kto był lepszy tutaj.
Ale my nagle zrobiliśmy... My nagle zrobili... Człowiek po raz kolejny, my nie mieszkamy w żadnej Legnicy. Co nie Matix, tylko...
<laughs> Nie, ja wybrałem Legnicę, bo tam moja ciocia mieszka.
A. A ja mówię, weź wybierz ten Wrocław. A on mówi, nie, no Legnica. A mówię, czemu Legnica?
Legnica? Ja powiedziałem, nie, ja mówiłem widzowie tak. Wybierzmy tą Legnicę, to moja ciocia mieszka nie Wrocław, bo każdy będzie miał Wrocław.
No, ja widzę, nie, nie powiem, gdzie mieszkamy, bo ja nie chcę, żebyś, żebyście wbijali mi na chatę.
Łatwo?
Odklejony live. <laughs> Na szczęście usunięty.
<laughs> Jak usunięty?
<laughs> No już usunięty.
Nie, bani, nie daj! Ale wybiłem! Ej, ja wybiłem w ostatniej chwili.
Ale coś mieliśmy farta trochę. Jezu, piękny rajd!
O nie!
Bomboklat! <laughs> Brawo! Ej, pchanie! Sranie. <laughs>
Panie, już się przestraszyłem.
Właśnie dobrze, bo to wybiłem. A nie powiedziałbym, że ty byś to wybił.
Tak.
<laughs> Myślałem, że to poleci do naszej bramki.
Tak.
Ty, było nieźle.
Strzelaj.
Gol!
No panie, czemu
Nie! Ale to jest taki emocjonujący mecz. Nie, jak jest!
Jaki zez!
Nie no, Matix!
Nie!
Jezu!
<laughs>
<laughs> Co my gramy?
Nie! Jest!
Ja się dziwię, jakim cudem jest.
Jezu, ale to panie, nie, nie, nie na tą piłkę.
Ja się dziwię. Wiesz, brawo, widzowie, ja się dziwię.
Biegnij, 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 Banio.
Błagam. No nie! Za późno.
Leć, Banio.
Ale widzowie, tutaj jest emocje, sięgają. Nie, w ostatniej chwili to wybił. Dobra, tutaj trzeba... Ej, coś czuję, że tutaj chyba będzie zero zero. Chyba że nagle banie szczeli. Jakiegoś pierduszka. Nie trafił, muszę. Muszę w to trafić. Nie trafiłem! Nie trafiłem!
Nie. Ja miałem na krzywą.
Stu procentów.
Ja miałem na krzywą stronę.
Jezu, ej, ale tutaj, ej, ale tutaj ten mecz jest taki yy, pechowy, bo tutaj nic nie wpada w tym meczu. Dla obu...
Nie, Banio!
Jest!
Jezu, ale przez chwilę, Banio, bo ja chciałam się na ciebie wkurzać, bo pomyślałam, że już ten, że ty, że ty nie trafisz tego.
Człowieku, ty widzisz, jakiego ja rajda zrobiłem? Ja chłopie...
Jakiego rajda. Rajd to jest w Pokemonach.
A nie, ja jutro. A dobra, nie.
Dobi.
Nie! Puściło się taką... Nie! Jezus! <laughs> Mamy takiego farta, szczerze. Gol.
Nie!
Jest.
Ale piękna bramka. To się nazywa bramka.
Nie, ja to tylko napisałem na grupę Pokemony.
Nie, nie, nie mówcie, co to za grupa, nie pytajcie.
No bo gra się teraz w Pokémon Go u nas, niestety. Ja, ja, ja nie chciałem w to grać. <laughs>
Strzelili nam. No nie, czemu nic nie mówiłeś?
Yy, no chłopie, ja mówię, gol, a ty piszesz.
Leć, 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 leć. Co to za krzywulec?
<laughs> Nie, no przegramy to jeszcze, nie?
Nie przegramy.
Gdzie ten Mati? Gol, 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 luz.
Widzisz, nie przegramy.
Luz. Dobra widzowie, lecimy. trzy, dwa, jeden.
A czekaj, to jest nasz drugi mecz czy pierwszy? Drugi.
Drugi, drugi. Weź mu tą piłę, brawo. Jeszcze rusza teraz Banio, Banio z akcją.
Spokojnie. Ja już nie jestem jak wcześniej, który...
Patrz na, patrz na skillsy, widzowie.
A nie, bo ja muszę tak to wracać, a wracanie trochę trwa. Ale to mogę coś się pomylić.
Ty, taka idealna. Na woleja. Bum. Wow, weź mnie nie bij, ziutek. <laughs>
Ja, <laughs> Jezu, ja nigdy nie widziałam większych debili. Ja nie mogę. Co chłopy robią? Co chłopy odwalają? Skapturowali mnie.
Skasowali?
Skara, no tak.
A skastrowali? Nie, spokojnie widzowie, to jest takie... To jest taki mem. Tak Matix powiedział. Dobra, tak dla beki jeszcze <laughs> samobuja strzelmy. <laughs> Żeby się nie popłakali. Dobra, dajmy im.
I takie się okazuje, że w cztery sekundy... Dobra, nic nie robimy. Jak strzelam dwie bramki, to się zesram.
<laughs> No rel, rel.
Ja nic nie robimy, nic nie robimy, nic nie robimy, nic nie
Ja trzymam w ręce za klawiaturą.
robimy.
Jakie boty.
Jeszcze na wszelki wypadek, jeszcze na wszelki wypadek ten.
Więc no widzowie, w takim razie kłaniam się. Miłego dnia. Dzięki za dzisiejszy film. Trzymajcie się i na razie następnego.
Nara.